Witajcie. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat wątpliwości. Bo czasami, gdy patrzymy na swoje życie, możemy zastanawiać się, czy to się uda, czy to ma sens, czy dam radę. Ale także w relacji z Bogiem mogą pojawiać się takie myśli. Czy Boże, Ty się troszczysz? Czy jesteś? Czy w ogóle Ty mnie słyszysz? Dlaczego nie działasz w moim życiu tak, jak wydaje mi się, że powinieneś zadziałać? Wiecie, gdy o tym myślę, przypomina mi się obraz, który być może niektórzy z Was widzieli. To jest zaćmienie słońca. Wyobraźcie sobie, że słońce to jest taki obraz Boga, wokół którego wszystko się kręci i On jest w centrum wszystkiego. Ale jest też ziemia i to jest obraz mnie jako człowieka. I ja jestem wokół Boga. Całe moje życie kręci się wokół Niego. Ale jest też księżyc. I księżyc z kolei kręci się wokół mnie i to jest obraz takich sytuacji w moim życiu, które się zmieniają, które cały czas są nowe. I czasami jest tak, że księżyc staje na linii między ziemią a słońcem i zasłania to słońce. I ja nie widzę go. I to jest właśnie to zaćmienie. I dla mnie to jest właśnie obraz takich wątpliwości. Może nie widzę Boga w danej sytuacji, bo został zasłonięty przez tą sytuację, z którą się właśnie zmagam. Ale On tam jest. Bóg jest, tylko został przesłonięty na chwilę. On się nie zmienia. On wczoraj, dziś i na wieki jest ten sam. Jego atrybuty są takie same, Jego miłość, Jego łaska. On jest ten sam. Tylko sytuacje się zmieniają. I co wtedy robię? Czy wściekam się, denerwuję się na Niego, złorzeczę, odwracam się od Niego, odchodzę? To nie ruszy księżyca z tego miejsca, w którym zasłania mi to słońce. Może jedyną rzeczą, którą powinienem zrobić i którą mogę zrobić, to jest cierpliwie czekać, aż Boże prawa natury zaczną działać i księżyc i nie będzie już mi zasłaniał słońca. Wiecie, Dawid w Psalmie 13, myślę, tak pokazuje nam, jak czasami zmagamy się z takimi sytuacjami. On zadaje Bogu pytanie i mówi, jak długo jeszcze? Boże, jak długo będziesz się chował? Jak długo nie będziesz odpowiadał? Jak długo będziesz zapominał o mnie? Wiecie, i to jest dokładnie to, co my robimy w takich sytuacjach.
Szukamy winy gdzie indziej. I mówimy: Boże, to Ty jesteś winny. To Ciebie nie ma. Ja jestem tutaj, ale Ty zapomniałeś. Ciebie nie ma. Gdzie Ty jesteś? Ale w rzeczywistości On się nie zmienia. On jest cały czas ten sam. Okoliczności w moim życiu się zmieniają, ale nie On. I dopiero w 6. wersecie Psalmu 13 Dawid rozumie, że problem nie jest w Bogu, bo Bóg się nie zmienia. Ale problem jest w tych sytuacjach i w tym, jak ja podchodzę do tych sytuacji. Dlatego woła tam w wersecie 6. Lecz ja ufam Twojej łasce. I to jest klucz. Bo my myślimy, że przeciwieństwem wątpliwości jest pewność. Ale czego tak naprawdę możemy być pewni na tym świecie? Niektórzy mówią, że tylko śmierć i podatki są pewne. Ale w tym zmieniającym się świecie tak naprawdę nic nie jest pewne. Wszystko się tak szybko zmienia. Dlatego ja myślę, że przeciwieństwem wątpliwości jest zaufanie Bożej łasce i miłości. Boże, w tej sytuacji, w której teraz jestem, ufam Twojej łasce, ufam Twojej miłości. Mogę Tobie zaufać, bo Ty nigdy jeszcze nie wystawiłeś czeku bez pokrycia. Twoje obietnice są pewne i prawdziwe i one się spełnią. Dlatego zachęcam Cię, żeby niezależnie jak sytuacja Twoja wygląda, jak bardzo przysłania Ci teraz tego, który jest rozwiązaniem, zaufaj Jego łasce, bo On jest dobry. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.